You know there's more out there.
Witam wszystkich, z tej strony Libek i chciałem was zaprosić na kolejny odcinek Rise of the Tomb Raider.
Stacja rozrządowa znajduje się na północnym krańcu Gułagu. Będę tam na ciebie czekał.
Idę.
Mapa zaktualizowana.
Cholera. Muszę stąd uciekać.
To dziwne znów być w terenie. Tak długo działałam pod przykryciem, pławiąc się w luksusie na dworze Croftów. Tutaj nie ma żadnych wygód. Powietrze jest mroźne, a jedzenie z puszki i zimne. Prócz Konstantina towarzystwo jest okropne. Ale sama o to prosiłam. Muszę tu być. Nie mam czasu ani cierpliwości. Konstantin i ja zaczęliśmy tę podróż wspólnie. Mam zamiar być przy nim, gdy spełni swoje przeznaczenie. Póki co muszę brać głębokie wdechy. Pozwolę, aby mroźne powietrze wypełniło moje płuca. Niech przypomni mi, że wciąż żyję. Niech doda mi siły na ostatnim etapie naszej podróży ku przeznaczeniu.
Uciekamy stąd jak najszybciej się da, bo depczą nam po piętach.
Naszywka wojskowa dla żołnierzy Trójcy. Nie ma na niej żadnego tekstu. Mają tajemnicę nawet przed własnymi żołnierzami. Gotowe.
Sprawdzam, czy czegoś nie pominęliśmy po drodze. Chyba nie. Tu mamy kolejny dokument. Co zaznaczymy. O nie. No i mamy karabin. No to się nam fajna akcja teraz zrobiła. Już nie na cicho, tylko na głośno. Możemy granaty odłamkowe robić z puszek.
Przemierzając dolinę, przypatruję się ruinom i rozmyślam o własnej śmiertelności. Te budowle stały tu od wieków, czekając na tę chwilę. Czuję ich niecierpliwość. Nawet kamień pragnie naszego sukcesu. Kto nas może powstrzymać? Heretycy, ludzie pełni strachu, straceńcy. Ci, którzy dawno temu ukryli źródło przed Trójcą. Tylko my potrafimy użyć drzemiącej w nim mocy zgodnie z przeznaczeniem. Świat jest zbyt skorumpowany, zgniły, chory. Tylko Trójca może go uratować. Zbudujemy armię. Poprowadzi ją prawy człowiek. Będzie nim Konstantin.
Kolejny laptop. Siódmy. Jeszcze 3 i wezwanie zaliczone. Plecak mamy. Mapa zaktualizowana. Zestawy survivalowe 3 się pojawiły. Sobie od razu zaznaczymy po kolei, żeby je zebrać, nie pominąć. Choć możemy zawsze się wrócić.
Jacob? Czy to ty, Jacob?
Laro, uważaj! Oni są wszędzie! Wpadniesz w tarapaty. Tam jest! Zdejmijcie go! Cholera!
Cholera!
Po raz pierwszy od tygodni wszystko staje się jasne. Wiem, że tam coś jest.
No i mamy kolejny obóz.
Sowieci także tego szukali, a teraz Trójca i Anna. Anna. Boże. Wciąż nie mogę uwierzyć. Przez cały ten czas. Czy obserwowała również ojca? Muszę iść dalej. Znaleźć Jacoba i dołączyć do jego ludzi. Jeśli zyskam ich zaufanie, może powiedzą mi więcej o tym miejscu.
Umiejętności sobie zrobiłem przy następnym obozowisku. I lecimy teraz dalej. Pułapka. No i po nas.
Włączcie światło! Potrzebny ogień osłonowy!
Znalazłem wroga. Jest sama.
No i mamy jakiegoś opancerzonego.
Wychodź! I to szybko.
Może być ciężko.
Potrzebny ogień osłonowy!
Udało się chyba. Jeszcze jeden laptop nam został. Tu już nic nie mamy. Możemy iść dalej.
Co się tu stało?
No i wyzwanie ukończone, ostatni laptop zniszczony.
Gdy zagłębiamy się w dolinę, zyskuję pewność, że to właśnie jest moim przeznaczeniem. Moje stygmaty swędzą. Stale przypominają mi o wyższym celu i roli, którą odgrywam w dążeniu ku niemu. Byłem dzieckiem, ślepym na zło tego świata. Pewnej nocy obudziłem się z krzykiem na ustach i poczułem niewyobrażalny ból. Moje dłonie ociekały krwią i byłem przerażony. To coś oznacza. Nie mogę wyzbyć się tej misji, tak jak nie mogę wyzbyć się moich rąk.
Jacob? Chyba jestem blisko stacji rozrządowej. Jesteś tam? Dystynkcja organizacji wojskowej. Trójca. Kolejny sowiecki plakat. Wrogowie odpowiedzą za swoje zbrodnie. Ponury.
Czemu tak długo?
Myślałam, że cię straciłam.
W życiu. Dzięki, że mnie stamtąd wydostałaś. Ruszajmy! Możemy wyjść tędy!
Kurczę, no to teraz mamy akcję. Szybko trzeba uciekać. Lodowata woda, teraz szybko trzeba płynąć.
Tato, wszystko w porządku? Tato.
Spokojnie. Wypij. To pomoże.
Mogłeś zostawić mnie w rzece.
A ty zostawiłabyś mnie?
Ach, rozważyłabym to.
<laughs> Myślisz, że ja tego nie zrobiłem? Czemu ryzykowałaś tyle, żeby tu przybyć?
Boskie źródło.
Wiem, czego szukasz. Ale chcę wiedzieć dlaczego.
Gdy dorastałam, miałam tylko ojca. Też był archeologiem. W ostatnich latach życia miał obsesję na punkcie mitów i nieśmiertelności. Oczywiście nikt mu nie wierzył, włącznie ze mną. Nasza ostatnia rozmowa była kłótnią. On odebrał sobie życie. Myślałam, że się z tym pogodziłam, ale
Stało się coś innego.
zobaczyłam coś, co uważałam za niemożliwe. Wszystko się zmieniło. Zdałam sobie sprawę, że ojciec miał rację. Zginął w bólu i samotności, ale jego śmierć nie pójdzie na marne.
Sądzisz więc, że boskie źródło istnieje naprawdę?
Szczerze mówiąc, nie wiem, ale jeśli jest w tym ziarno prawdy, znajdę je. Trzeba je przeanalizować, poznać. To może zmienić świat. Czegoś takiego nie powinno się skrywać.
Zmiana nie zawsze wychodzi na lepsze.
Chcesz, aby Trójca weszła w posiadanie tajemnicy nieśmiertelności?
Oczywiście, że nie.
Wobec tego proszę, abyś nie porzucała swojego celu, ale zmieniła drogę do niego. Dołącz do mnie i moich ludzi. Pomóż nam odeprzeć Konstantina i Trójcę.
A potem co?
Opuścisz Dolinę Nietkniętą, ale ze świadomością, że postąpiłaś słusznie.
Nie. Przykro mi. Nie mogę tego zrobić.
Nie możesz? Czy nie chcesz?
Będę walczyła z Trójcą, ale mój cel nie ulegnie zmianie. Jeśli poddam się teraz.
Miałabyś wrażenie, że zawiodłaś go?
Nie tylko jego. Potrzebuję odpowiedzi, Jacob. Muszę to zrozumieć. Idziesz?
W tej chwili martwię się o moją osadę. Leży za przełęczą. Dzień drogi piechotą. Ale można tam dojść szybciej przez starą kopalnię miedzi. Odpocznij. Wkrótce wrócę.
Nowa przygoda już czeka. Dodatek Baba Jaga.
Jacob, jesteś tam? Gdzie on u diabła jest?
Monety są na dole. Na razie sobie to odznaczymy, bo już słyszę, że tam gdzieś wrogowie są.
Strażnica, natrafiliśmy w starym tartaku na miejscową. Zraniliśmy ją, ale wygląda na to, że zastawiła pułapki wokół budynku. Mamy jednego martwego. Robię obchód.
Mamy wroga na dachu. Nie wiadomo, co to tam jest. Nie, to nie jest na dachu.
Znów sama. Jacob poszedł dalej. Coś w nim jest, ale nie jestem pewna co. To dziwne, ale zarazem pocieszające. Mam wrażenie, że mogę mu powiedzieć wszystko i nic go nie zdenerwuje. Nie sprawia wrażenia osoby, która ocenia innych. Jednocześnie trudno pojąć, co chodzi mu po głowie. Intuicja mówi mi, że jest dobrym człowiekiem. Uratował mi życie. Myślę, że mogę mu zaufać, przynajmniej na razie. Ale nie mogę oprzeć się przeczuciu, że wie więcej niż zdradza.
No i tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym.